Dobry wieczór, dobry wieczór. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Witam w Jasielskim Domu Kultury, gdzie w bunkrze Jasielskiego Domu Kultury trwa kolejny piąty grudniowy, przedświąteczny jam session na bluesowo. Blues, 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 muzyka blues w bunkrze Jasielskiego Domu Kultury. Staszek Grela Trio. Idziemy na salę. Krótka relacja i fotorelacja na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Piątkowy, przedświąteczny, grudniowy wieczór. Państwo, w bunkrze Jasielskiego Domu Kultury trwa koncert Jam Session na bluesowo, luz, blues, można powiedzieć pięć. Jam Session pięć, tym razem na bluesowo, w bunkrze Jasielskiego Domu Kultury Staszek Grela Trio. Na scenie występują najlepsi muzycy: Stanisław Grela, gitara, Bartłomiej Bykowski, bas oraz Paweł Makiel, perkusja w Jasielskim Domu Kultury. Tłumy na sali. Już wkrótce krótka relacja i fotorelacja z koncertu, piątego koncertu Jam Session na bluesowo grudniowego przedświątecznego koncertu w Jasielskim Domu Kultury na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. I w imieniu organizatorów wydarzeń serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła na kolejne wydarzenia kulturalne do Jasielskiego Domu Kultury. Jeszcze, miejmy nadzieję, jeszcze przed świętami, a tak to w nowym dwa dwudziestym szóstym roku. Śledźcie Państwo stronę Jasielskiego Domu Kultury i stronę na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Tam informacje z Domu Kultury udostępniam u mnie na stronę na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Miłego wieczoru. Jutro jarmark Bożonarodzeniowy na Jasielskim Rynku. Do zobaczenia. Miłego wieczoru. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice we własnej osobie.